Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale, a przychodzę do Was z pewnymi wyjaśnieniami dotyczącymi ostatniego odcinka. Jak zapewne widzieliście, nie mogliście go otworzyć ze względu na prawa autorskie, gdyż wrzuciłam pewną ścieżkę dźwiękową, która została zablokowana. Nie wiem, jak to się stało, ostatnio używałam tej ścieżki i nie było problemów, a tym razem jednak filmik został zablokowany. Próbowałam wrzucić filmik drugi raz bez tej ścieżki dźwiękowej, ale niestety nie było synchronizacji czynów z moim głosem, także to było po prostu straszne. Nie chciałabym, żebyście widzieli taki filmik, ale wiem, że bardzo czekaliście na te kalendarze, także jeszcze raz przepraszam. A co do kalendarza dla widzów, jak Wam pokazywałam, numerek dwa. W numerku drugim mieliśmy taką naklejeczkę do jakichś kreatywnych prac albo na szybę i mieliśmy tutaj jeszcze taką trzyminutową maseczkę odbudowującą do włosów. E, ciężko mi w ogóle przeczytać, kto to i jak w ogóle wymówić to, kto to wygrywa. Dziękujemy za wzięcie udziału i gratulujemy wygranej. I moment zwycięzcy z drugiego właśnie okienka udało mi się przechwycić właśnie z tego zablokowanego odcinka. Tam dobrze, że nie widać właśnie tego, że nie ma tej synchronizacji głosu, ale przynajmniej będziecie mogli zobaczyć, kto wygrał. Dziękuję jeszcze raz Wam za poświęcony czas, za obejrzenie i jeszcze raz przepraszam za ten drugi odcinek, ale już wkrótce pojawia się trzeci i czwarty, także wyczekujcie go. Trzymajcie się, pa!